Znalazłem oryginalnego Furbiego z 1990 roku. Oryginalny firmy Tiger. Biały. No i ucho ma trochę uszkodzone i w ogóle ktoś go przerobił na zasilacz, bo chyba oryginalnie nie był. Zasilacza nie znalazłem. Ale ten... Tu piszę do góry nogami jest. No, znowu się. Tu piszę 6 V i 3 waty. Znalazłem starą ładowarkę od Nokii i piszę 3 V i nie wiem ile watów. Nie widzę. W każdym razie jest 3 V i ileś tam watów. Spróbowałem. Pasuje ta końcówka od Nokii starej, ale nie działa. Nie wiem, czy wyzionął ducha, czy za mało energii. Ciężko powiedzieć. Nawet ładny. Mięciusi. W ogóle nie jest zakurzony. Nie śmierdzi. Wziąłem go z ciekawości, bo nigdy nie miałem Furbiego. Od spodu można jeszcze futro schodzi, jest coś takiego. Na necie na pewno znajdziecie, jak wygląda. Chciałbym go naprawić. Może go wyślę do dekompozytora, albo nie wiem. Albo sobie zostawię.